To już prawie finał rekrutacji do Szkoły Muzycznej w Będzinie. Pozostało jeszcze tylko kilka dni, aby pobrać wniosek ze strony internetowej, wypełnić go i przynieść do sekretariatu szkoły. A teraz przykładowe badanie predyspozycji dla naszych kandydatów.
Dzień dobry, Franku.
Dzień dobry.
Dzisiaj spróbujemy pokazać dzieciom, jak wygląda przesłuchanie do naszej szkoły. Jesteś gotowy?
Tak.
Dobra, no to zaczynajmy. Powiedz mi na początku, czy melodia, którą gram, będzie szła do góry, czy w dół?
W dół.
O, no pewnie, że w dół. Pięknie. A teraz ile dźwięków zagram? Jeden, dwa czy trzy? Posłuchaj.
Dwa.
Dwa, świetnie. A teraz ile zagram?
Jeden.
Jeden, pewnie, że jeden. Dobra. To teraz mógłbyś powtórzyć po mnie melodię? Mhm. La, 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 la.
La, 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 la.
Pięknie. A teraz rytm? Mhm. Świetnie. A możesz powtórzyć rytm, który zagram?
Tak.
Okej. Pięknie, świetnie Ci poszło. No to ostatnie zadanie. Który dźwięk będzie najwyższy? Pierwszy, drugi czy trzeci? Posłuchaj.
Trzeci.
Trzeci. To jeszcze jedna próba.
Też trzeci.
Też trzeci. Świetnie Ci poszło. Fajnie było?
Tak.
Dobra, to piąteczka.
Czekamy na Was przy ulicy Sportowej 5 w Będzinie. Do zobaczenia!